Cześć, tu Ktosiek. Tutaj dzisiaj jestem przed akwarium, ten 25 litrów z krewetkami i postanowiłem zabrać się jednak za to akwarium, bo zaczyna się tutaj już słabo dziać, już podłoże ma ponad 4 lata. Jakieś teraz wahania się, pojawiły się jakieś glony w ogóle, co wcześniej nie było miejsca o tym. No w ogóle ten mech jest do wywalenia, muszę wyczyścić korzeń. Zaczęły się pojawiać trupki. No i postanowiłem dlatego zrestartować to akwarium. Postaram się tutaj jakoś na razie podmiankę zrobić i zamówiłem już podłoże i będziemy tutaj zabierzemy się za to akwarium. Tak jak widać, trochę wymaga czyszczenia, ale też zaczynają się pojawiać coraz częściej jakieś trupki. Tutaj ten mech jest do wywalenia. No i tutaj rośliny jakieś, nie wiem, może jakieś jeszcze budki tutaj wstawię albo coś sam zobaczę później. I podczas czyszczenia tego akwarium już tutaj wyciągnąłem korzeń, wyczyściłem ten mech, co na nim rósł. No i takie przyszła mi taka myśl, bo ten korzeń ma około 10 lat. On był cały czas w akwarium. I jak tutaj nawet widać, o, już go czyściłem i dalej takie jakby to drzewo zaczyna gnić po jakimś czasie. No i takie pytanie mam, jak myślicie, po ilu, czy takie drzewo ma też wpływ na parametry wody i w ogóle, na pewno, znaczy na parametry wody ma, ale czy gnicie tego drzewa, bo w tej chwili tutaj nie mam żadnych zbrojników, ani takich ryb, co skubią to drzewo, no krewetki coś tam skubią, ale raczej one glony niż tutaj butwiejące drzewo. No i zajęło mi tak kilka wiader, musiałem dobrze czyścić tutaj ten korzeń, żeby już taka woda była w miarę czysta i tak dalej. Trochę jeszcze pozostawia. Będę musiał jeszcze kilka razy przepłukać. Tutaj po ponad 4 latach podłoże wygląda tak. Tutaj był korzeń pod korzeniem, więc zobaczymy. Krewetki takie. Tutaj było podłoże Helpa.
Jeśli chodzi o filtr, to tutaj używam kaskady Aquaela FZN-2. Na zasysie jest gąbka zawsze, żeby krewetki, wtedy też dłużej działa ten filtr. I tam mam gąbkę, później ceramikę zasypaną i tutaj na górze jest wata filtracyjna, żeby złapać jakieś tam najmniejsze takie drobinki. No i akurat ten filtr to jest mój pierwszy taki zabytkowy już ten filtr naprawdę ma 20 lat ponad i fajnie działa dalej. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać akwarium. To takie pierwsze przygotowania. Ten korzeń tutaj poczyszczone trochę. Teraz zamówiłem nowe podłoże. No i zobaczymy, co tutaj będzie. Zastanawiam się, czy nie zrobić tutaj cardini i na wodzie RO, ale piszcie, co byście tutaj zrobili. Jakie macie pomysły na to akwarium, bo tutaj mogę te krewetki, tutaj są Bloody Mary, złapać i najwyżej wpuszczę do innego akwarium, a tutaj bym wystartował zbiornik dla cardin. To piszcie proszę, co byście tutaj zrobili i jak byście doradzili mi. Na razie trzymajcie się.